Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w tym świątecznym, wielkanocnym odcinku z Counter-Strike'a Global Offensive. Jesteśmy tutaj razem z Rojo w tej świątecznej atmosferze.
Dokładnie tak, moi drodzy, witamy was serdecznie i na wstępie życzymy wesołych świąt Wielkanocy. I w sumie fajnie się złożyło, bo ostatnio u mnie na kanale w czwartek był Funny Moments i tam właśnie się załapał nasz ostatni Easter Event, jeśli można tak to nazwać. Także witamy w edycji tegorocznej, tak.
Tak, moi drodzy, szukamy jajek. Właśnie, słuchajcie, szukamy jajek na mapie The Cobblestone, mapa, na której chyba jest najwięcej kurczaków w tym momencie, no, albo Inferno, w sumie ciężko może stwierdzić.
Te kurczaki mają uszy i one kaczą.
Tak. O, patrz, słuchaj, zniósł jajko!
Patrz!
Zniósł jajko! Widzisz to?
News widzę, widzę, widzę. Co mam zrobić z tym jajkiem? Wejść na nie, podnieść, strzelić w nie? Trochę się boję.
Nie wiem, zjeść je, to wiesz, to dużo białka tu. No. Dobra, i zmarnowaliśmy śniadanie właśnie, nie? Dzięki. No ale moi drodzy, tak, słuchajcie, jest ile jajek? 15 jajek do znalezienia na mapie The Cobblestone. Tutaj jest jeszcze wstęp.
Hey guys, it's Roy again, and welcome to this year's Easter egg hunt on Cobblestone. Your goal is to collect all 15 eggs that I decided to hide on this map by pressing your news key on the
A to były śmieszne teksty w ogóle.
No.
keyboard. Upon finding one, you will hear an audio clip from a well-known member of the CSGO community, and the cover plate on the scoreboard in front of you will pop out, so you can easily keep track on which eggs you already found. A little tip on the side, I might have added and removed some stuff on this map that you wouldn't find on the original Cobblestone to make it a bit harder this time. Hope you have some fun and happy Easter egg hunting.
O, przejucha.
To nie jest mała mapa, kurde. Coś czuję, że ten odcinek będzie długo nagrywany.
No, to jest Cobblestone.
<laughs>
No dobra, no to szukamy jajek.
Ale wiesz, tamta mapa była specjalnie chyba robiona, nie? Poprzednia, pod taki, a nie inny zamysł, nie?
Nie, nie, nie. Tamta też to była znana mapa też CS-a, no.
A, tylko że nikt ją nie gra, to...
Tylko że ona jest mapą z zakładnikami, więc ona jest rzadko kiedy grana. Kurde, powiem ci, że ja już się tak się cykam, bo tak sobie myślałem, że to pierwsze jajko też może szybko się da znaleźć.
A, jasne.
A tu niebezpiecznie. I powiedział w ogóle, że właśnie że zmodyfikował tę mapę jeszcze, żeby było trochę trudniej. Czyli tu...
A, cudownie.
A ten też w ogóle, ta kura zniosła dwa jajka w ogóle już. Kurde.
<laughs>
A tam biegasz. W ogóle wszystkie kury znoszą jajka tutaj. To jakiś wąż ogrodowy.
Zaraz sprawię, że nie będzie miało co znosić czegokolwiek.
Ja to się boję, żebym żadnych jajek nie... Nie no kurde, tutaj na górze musi być jakieś jajko. No nie wierzę, żeby to nie było żadnego jajka na górze.
On tu jeszcze stoliki wmontował, ale pod stolikami nic nie ma.
W takim miejscu przecież musi być jakieś jajko, kurczę. No to jest...
Wiesz, czego ja się boję? Że on zrobił w ten sposób,
Taka znana kamperska miejscówka. Mam.
właśnie, że jak znajdziesz jedno, to się pojawia drugie, a nie, że wszystkie są gdzieś.
Nie.
Hey, looks like you found me. Happy Easter, everybody. Good luck finding everyone else on the map.
Oh yeah. Jest pierwsze jajko.
Tak? No to fajnie.
Tak, udało się pierwsze znaleźć. Ty na respie terrorystów, bo ty mapę znasz tutaj tą, nie?
Tak, mapkę znam oczywiście.
To super. Na respie terrorystów już byłeś tutaj i szukałeś, tak?
Nie.
Kurde. Stary, to będzie...
Możemy sobie dać na przykład, nie wiem, 25 minut w razie czego. Jeżeli nie znajdziemy przyjść, to skończymy i zobaczymy, ile wiesz, jajek znajdziemy i sobie ludzie będą mogli też...
No, dobra. Dobra, bo to są emocje.
Chociaż z drugiej strony, kurczę, no i że tak, czyli tak, w sumie...
I wtedy równowartość lajków robimy razy 1000. Każde jajko to 1000 lajków. Co ty na to?
Mówisz, że to tak musi być?
Tak, zróbmy tak, bo nie znajdziemy wszystkich. Zobaczymy, na ile zasłużymy. O.
No to lecimy.
Tam mnie nauczyłeś kreatywnie żebrać, także róbmy to.
Bardzo dobrze, trzeba kreatywnie żebrać dokładnie na YouTubie w Polsce. Jest jajko, kurczę.
Tak?
Tak.
To już mamy dwa jajka. 2000, moi drodzy.
Ale jak...
Fertilize these eggs and I be fucking running away. Fertilize these eggs and I be fucking running away.
Nie wiem, co on dziwnego gada.
Wait, what the fuck is this record?
Dobra, udało się.
Dobra. Sprawdzę dropa.
Tak, więc słuchajcie, więc najlepiej, żebyście sobie najpierw przeszli tą mapkę sami, jeżeli chcecie się porównać z nami. Żebyście nie spoilerowali sobie różnych miejscówek tych jajek, bo to byłoby smutne w sumie, gdybyśmy to przeszli, a później by mówili, a ja zrobiłem to w 4 minuty, bo będziecie wiedzieli, gdzie wszystkie jajka są.
<laughs> Tak, trochę tak.
W kiblu nie było jajka żadnego?
Ej, słuchaj, ja tu przeszedłem już, wiesz, połowę mapy i zaglądam w każdy możliwy zakamarek.
Mhm. I mówię, że wciąż nic?
I nic. Obawiam się po prostu, że zebrane aktywuje nowe, a nie, że wszystkie są naraz.
Nie, niemożliwe.
No tak mi się wydaje, no. To jest niemożliwe, stary.
Nie, to byłoby bez sensu.
Ja byłem przekonany, że w tych toj-tojach, bo on je dał tutaj
Jest.
What is up, guys?
specjalnie, będzie jajko.
Mantrews here. Trilux forced me to do this, otherwise he'd
Jest
O,
kill me and my
Manchurs.
ja też znalazłem jajko.
family. Seriously, please send help. I'm very scared. Thank you.
Dobra, czyli mamy 3000 lajków
Happiness is like being an ant.
i 4000 jajków, bo ja znalazłem. Jajków. <laughs>
Everybody can see it, but only you can feel the warmth.
A, masz kolejne. A gdzie znalazłeś?
Przy armatach na respie, bombsite.
A, okej. O kurde, tutaj jest jakaś miejscówka, ty.
Moi drodzy, 4000 lajków już mamy. Już mamy. Gramy o 5.
To nieźle. Nazwiemy to gra o lajki.
Gra o lajki, dokładnie. To brzmi dobrze.
Kurde, tam się da zaskoczyć? Chyba nie. Chyba się nie da.
To chodzi o lajki, że pod tym materiałem i pod moim jakimś randomowym na kanale.
To może...
<laughs>
A może kurde, to tak wygląda, to ja nawet nie wiem.
Żebractwo level hard. Nie, ale to nie jest easy peasy. On to tak ukrywa, że czasem nie widać całego jajka, tylko kawalątek.
Nie, to... No, dokładnie.
Kawalątek. Ale dobrze. Rozproszyliśmy się, zróbmy to we dwoje.
A to jest jajko.
Tak, mamy 5.
Jest 5, chyba że to ty...
Ah, now these eggs may look cute, but they gave Trilux nightmares.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć mamy już w sumie.
He ported them across from last year's map where they worked fine, but in this map
Stary.
No widzisz.
they completely stopped it from loading.
6000 lajków, moi drodzy.
It wasn't until he deleted and remade them that they'd work again.
To już jest dobry wynik.
This is why we need Source 2.
No, a to jeszcze w ogóle jest przerąbane, bo te kury znoszą jajka i wiesz, próbują zmylić.
Trochę tak, ale one znoszą takie malutkie jajuszka, takie jakie masz ty, a my szukamy takich moich.
Mhm. O kurde.
Fertilize these eggs and I be fucking running away.
Takich show me you got cojones.
Kolejne takie jajko.
Fertilize these eggs and I be fucking running away.
A, bo ty znalazłeś w tym kurniku, znalazłeś to jajko, tak?
Kurniku?
No.
Nie, nie.
W tej szopie, tam gdzie się chowałeś w szopie.
Ja znalazłem? Nie, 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 ja tam nie byłem.
Nie byłeś to?
Ja przy armatach znalazłem, mówiłem ci.
Okej. Bo taki sam dźwięk był. Tu w ogóle jest śmieszna miejscówka. I tu kurczaki znoszą jajka.
A tu za drzwiami może? A nie. Kiciki.
No nie ma lekko ci powiem, nie ma lekko.
O, znalazłem!
Co to? Co to puściło bąka coś.
Tak.
Gdzie znalazłeś?
Słuchaj. Tutaj. Chodź. Tu.
A no jest faktycznie.
Nie, ale tak mega skitrane.
A tu jest kolejne. Gdzie?
Tak?
A tutaj jest, tu. Chyba pod ławką. O, jest tutaj, dobrze.
What up, guys?
Kurde, ja tu szukałem.
Sparklez here. I hope you all have an amazing, amazing Easter.
Jak ty to znalazłeś? A faktycznie!
A to Sparkles.
Stuff your face full of chocolate and stay awesome.
O kurde. A, Sparklesa to znamy.
No właśnie. Sparkles.
Iskierkę!
<laughs> Dokładnie. Kurde blade.
Dobra, idę sprawdzić na tablicę wyników.
Wiecie, że ja w ogóle po raz pierwszy na tej mapie chyba patrzę się do góry. Teraz się zastanawiam, czy ta mapa naprawdę taka jest normalnie, czy o co tu chodzi.
Dobra, mamy 9000 lajków. Widzisz, przez tą mapę znów będę miał celownik na dole, bo szukam jajek. Ale okej, 9000 lajków już mamy, Izak. To brzmi bardzo dobrze.
No to już jest spoko. To już jest całkiem nieźle. O, a pod armatą ty znalazłeś, nie?
Gdzie?
Pod armatą.
Tak.
Happiness is like peeing your pants.
To była pierwsze moje jajeczko.
Okej.
Everybody can see it, but only you can feel the warmth.
A nie, to nie wiem, kurde, czy to jest... Czy tak znalazłeś?
Najważniejsze to pamiętaj, maszuj E.
O kurde, bez kitu.
Hey guys, salut mes amis,
To jest. Znalazłeś?
Znalazłem jajko. Stary, strzeliłem doniczka i było, pod doniczką było, nie?
Maxime. Hope you're having fun and go bananas.
O kurde, no to random jak nic.
But Maxime!
Oj, tego się nie spodziewałem, nie?
No, jesteś w formie. Jajcarzu.
Kurde, trzeba te też rozwalić tutaj w takim razie.
Jajcarski materiał.
A, to więcej nie ma. Kurde, jeszcze nie wiem, co on tak zmodyfikował, że...
No ale mamy już 10 tysięcy.
Co on mógł tak zmodyfikować, że jeszcze...
Mamy już 10 tysięcy polskich jajków. Lajków.
No to już jest całkiem nieźle.
Jest dobrze. Brightness mógłbym sobie troszeczkę podkręcić, bym bardziej widział te jajka.
Kurde, tam, na tamtej mapie bywały też, na suficie też były jajka, nie?
Tak, trzeba też patrzeć do góry, bo wiesz.
Bo sobie naprawdę były podklejone do sufitu czasami. O, tutaj w ogóle jakaś miejscówka, to jest drabinka. Żebyś mógł sobie sam wejść na górę.
No.
To jest przycisk jakiś, ty.
Tak, tam na dachach było dużo.
Come on, did you really think it was gonna be that easy? I know, I said that I might have added a few things here and there, but this ladder was a bit too obvious, wasn't it?
<laughs> Co za cham.
<laughs> Dokładnie.
I typowy Izak, no.
Ja sobie myślę, o nie, no to jest modyfikowana, ale <laughs> mapa to faktycznie tutaj musi być jajko. A tutaj jajka nie ma.
Tak, nie. Ale czekaj, ja sobie wskoczyłem na ciężarówkę.
No ale ciężarówka chyba można wskoczyć. Kurde, ale skąd jakiś przycisk?
No i być może z ciężarówki.
Psia jucha.
Tak. I teraz... No nie.
Kurde, blade.
No ewidentnie będzie można tam wskoczyć. Dobra, ja spróbuję to zrobić.
Hey guys, salut mes amis, och hallå.
Masz.
To.
Masz jakieś jajko?
Maxime here. Hope you're having fun and go bananas.
Tak, stary, ale... Chodź do mnie pod ciężarówkę.
Na respie CT, tak?
Zobaczysz. Tak, stary. Patrz, jak to zobaczysz, nie? My szukamy. Patrz, tutaj.
No nie, to właśnie to znalazłem, bo to była doniczka wcześniej.
Aha, dobra, no to mogłem nie wiedzieć, okej. A ja myślałem.
<laughs>
A? Kurde, nie wiem, czy mi się to uda.
No ale niezła próba. Kurde. Tutaj czegoś nie ma? Przypadkiem? A jest, kurde.
Jest?
Tak.
<laughs>
Dobra, zostały nam 4 tylko, ty. To jest całkiem...
Poważnie, to mamy z 11.
No, tylko 4. No, 11 będzie dokładnie.
11 tysięcy lajków, moi drodzy.
Dokładnie. Kurde, tak myślę, że gdzieś na takim murku może być w sumie, to mnie wkurza, bo ten murek jest bardzo długi. Gdzie jeszcze nie szukałem?
Mm.
Znaczy w sumie tak, ja już chyba całą mapę już przeszedłem.
Ja wiem, gdzie nie szukaliśmy. Tam, gdzie ja często chodzę z AWP-ą.
Do księżniczki.
No.
No tam już byłem też na górze i tam niczego nie wiedziałem, ale właśnie to jest dziwne, bo na respie terrorystów nie znalazłem w ogóle praktycznie niczego chyba.
Aha, byłeś.
Mi się to nie podoba.
Na Tero?
To tutaj, no właśnie na respie terror nie było w ogóle niczego. Tutaj też, kurde, nie wiedziałem, ale tak myślę, że to gdzieś może być na jakimś suficie.
Aha. No niewykluczone, wiesz co? Ja jeszcze sprawdzę jedną rzecz. Bo ja już mniej więcej wiem, w jakim systemie on to chowa.
Kurde, może...
O, on może gdzieś ukryć za tymi kratami od tych otworów dla łuczników strzelniczych.
No właśnie też mi się tak wydaje, że tak wygląda tak jakby gdzieś tutaj mogło coś być, nie? Że tak stawiam właśnie, że na tym murze gdzieś w jakiejś wnęce mógł coś schować, takie mam przeczucie.
Aha, aha.
Bo to wygląda tak jakby tam no, coś powinno być.
Trochę tak. Ja tak lubię tą mapę, znaczy nie lubię na niej grać, przyznam się szczerze, niespecjalnie, ale wizualnie to zawsze mam ochotę odpalić potem sobie jakiegoś Gothica czy coś w tym stylu, kurde.
<laughs> No, mapa super.
Tak RPGowa mapka.
No nie wiem, mi się akurat czy ja bardzo lubię na niej grać akurat.
A musimy sobie zagrać na tej nowej, bo słyszałem, że jest taka śmieszna. Niektórym się podoba, niektórym nie, ale mi się wydaje, że to wynika z tego, że jeszcze nie jest do końca tak ograna. Co sądzisz, grałeś na tej nowej mapie?
Grałem raz, tak, ale na razie mi się nie podoba specjalnie.
A podobno wycofali Negewa, a potem go wprowadzili od nowa.
Tak, i za 2000 dolarów teraz.
Za 2000.
2000 dolarów kosztuje, no. No to stary, wiesz, to jest...
Z nic.
Dokładnie. To powiem ci, że to jest przesada spora.
Ale Negewa? Negewa, tak?
Negewa, no.
Ale wiesz, no przecież Negewę można naprawdę łoić, jak na przykład pestkujesz.
No tak, że w ogóle tam Negewa to zrobili tak, że wiesz, że tam jakieś ta Fallout jak się strzela, to w ogóle jest jakieś masakrycznie celne, więc w ogóle ten Negev to jest jakaś patola straszna.
O.
Kurde, czy tu się nie da...
I za chwilę mamy już nagrania, słuchaj, bo żebyśmy byli uczciwi.
To 13 minut dopiero.
Kurde. Kurde. Ale to... I ile mamy? 14 jajek?
11 z 15.
To co, myśmy się z Fallouta urwali? <laughs> Jakieś mutacje? Myślałem, że 4.
Kurde no.
W Falloutie 2 paluszek rosną. Można było go sobie odciąć chirurgicznie. Cryptopolis. Za dużo Underraila. <laughs>
Kurde, no wkurza mnie stary to, że właśnie, że na respie terrorystów niczego nie znalazłem, a kurde, to jest taki gigantyczny teren, że tu coś musi być jeszcze, tylko nie wiem gdzie. Jestem pewny, że tutaj gdzieś coś schował.
Może on chciał, byśmy tak myśleli właśnie. Wiesz co? No mówię ci, chodź ze mną na CT, coś ci pokażę, bo ty jesteś bardziej skillful jumper. I może tobie się to uda.
Kurde, najbardziej mnie wkurza, nie? Moment, kiedy patrzę na jajko i później ludzie będą pisali w komentarzach, a nie, tutaj znalazłem jedno jajko chyba.
Jesteś gdzieś obok? To ci pokażę z ciężarówki.
Nie, jestem daleko właśnie. Tylko nie wiem, czy to się...
Daleko jesteś. No, to poczekam na ciebie.
Bo to jest zbyt obvious.
To jajko mówi chyba takie. Dobra, czyli tak, tu jedno jajko znalazłem jednak na respie terrorystów, dobra, to idę do ciebie. Tak mniej więcej. Kurde blade.
Wait, what the fuck is this record?
O! Znalazłeś.
Ale to, nie, to już wcześniej znalazłem właśnie. No to.
Tak?
No, no.
A, okej, dobra.
Kurczę, a w sumie jeszcze ten nie przechodziłem chyba.
Tak, moi drodzy, a za mną są nagrody na PZR. Nie wszystkie jeszcze. By ktoś się zastanawiał, co się stało z moim pokojem. <laughs> Piotrze, ile można czekać?
No pędzę, pędzę.
Ja wiem, że ty to zrobisz. Pozwolę, że tak wiadę na ambichę.
No to nie da rady tak.
Da radę.
To nie jest takie proste wszystko, cholera jasna. Te kurczaki to znoszą te jajka, mnie wkurzają, bo leżą na ziemi takie zwykłe.
Takie zwykłe. O, patrz, tutaj, nie?
No.
Skakujemy na dobudówkę. I patrz, skoczyć tam, stamtąd tam i tu. Wiesz, tu na bank coś jest, tutaj. Tu u góry.
Myślisz? Ale to chyba się...
Ej, ty wskoczyłeś!
No tak, no ale bo to jeszcze stąd się da wskoczyć nawet, bo są beczki. To nawet sobie ty poradzisz.
Aha, okej.
A tutaj wskoczyć nie da na to.
<laughs> Bardzo ci dziękuję, że znów mnie obrażasz, Piotrze.
Nie no tak tylko delikatnie.
Może nagraj sobie coś z Gimperem, co?
<laughs>
Skoro tak się dobrze czujesz. Nie, ale nie da rady, bo tam blokują te skrzyneczki, nie?
Kurde, nie da rady wskoczyć. No właśnie. Kurde, no gdzie to jest to jajko? Kurde, blade, jak to wkurza. Ale powiem ci, że jak raz sobie zwiedzam tą mapę, to ta mapa w ogóle ma tyle miejsc, których wcześniej w ogóle nie znałem chyba nawet, wiesz?
Aha. Tak, ale powinna być w tym momencie taka zabawa na każdej mapie, nie? W tym momencie człowiek siłą rzeczy, powiedzmy, poznaje tą mapę, wiesz, jakieś zakamarki.
No, dokładnie.
A historia, nie wiedziałem, że tu jest coś takiego, nie?
Mój chicken został zabity. Tego mogłeś.
Bzdura i pomówienie.
Mogłeś.
To nie był twój chicken, nie chodził za tobą.
Chodził. Był mój przez 490 sekund.
Trochę długo.
No trochę długo, ale już nie jest właśnie, bo nie żyje.
To może, kurczę... Dobra, rozwaliliśmy wszystkie doniczki na tej mapie?
Kurde, ty, a może...
O kurde, ale teraz!
Nah, you just got pranked.
Masz?
You thought the table was the Easter egg.
Ta.
It's not that easy, motherfucker. It's not that easy. How stupid do you feel? You should feel stupid. <laughs> Get pranked, motherfucker.
Ale to było dobre, stary, chodź tutaj, ja ci pokażę, nie? Przy respie CT jestem.
Gdzie jesteś? Dobra, idę.
<clears throat> Kurde, ale wpadłem na pomysł, nie? Jaki ja jestem, kurde, czasem, jaki ja jestem czasem genialny. To ja już jestem w szoku.
I teraz pytanie, czy Royson wie, gdzie jest CT? A jednak wie. Dobra.
Jest, zobacz. I to jest Matrix jak coś, nie?
Mhm.
Ten, patrz, to jest ta drabinka taka, której normalnie nie ma.
No.
To się da boostować na górę, po stronie CT się czasami boostuje, żeby zaskoczyć terrorystów, nie? I tu jest ten przycisk, który ci mówi:
Aha.
Come on, did you really think it was going to be that easy?
Tak, że to jest ściema, nie?
I know, I said that I might have added a few things here and there, but this ladder was a bit too obvious, wasn't it?
to teraz się odwróć w lewo i naciśnij E.
Jak w lewo, w sensie gdzie?
O tu.
Dobra, ściemniasz mnie coś.
Come on, did you really think it was going to be that easy?
No, przed tobą. I teraz podejdź tutaj do drzwi i naciśnij E.
I know, I said that I might have added a few things here and there, but this ladder was a bit too obvious, wasn't it?
Widzisz, i zobacz, jaki gościu, jaki baita zrobił, że tutaj, a myślałem, że to będzie takie proste, ha, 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 porobiłem cię. A tu się okazuje, że te drzwi naprawdę da się otworzyć obok, których się normalnie nie da, bo to nie ma tych drzwi, nie?
Jest jajko.
Nah, you just got pranked.
No nie.
Znaczy, drzwi być może są, ale nie da się ich otworzyć.
You thought the table was the Easter egg. It's not
Tak.
Czyli kurde, trzeba poszukać jeszcze jakieś drzwi poszukać.
that easy, motherfucker. It's not that easy.
Nie,
Ja pierniczę,
How stupid do you feel?
to nawet ciebie przebije.
nie?
You should feel stupid. <laughs>
Kurde, czyli
<laughs>
Get pranked, motherfucker.
jeszcze jakieś takie modyfikacje muszą być.
You should feel stupid. <laughs> Zajebiste. Dobra, ale
Kurde, ale faktycznie te drzwi były jakieś takie bardziej pokolorowane, jakieś ładniej.
ja wiem jedno.
Coś w tym było.
Ja wiem jedno. Mamy 12 tysięcy lajków. Damy w grze o milion jajków. <laughs> Daj jajka.
<clears throat>
Wydaje, że tutaj...
Kurde, czy to nie jest jajko? Czy tu się da wskoczyć? O kurde, ty, wiedziałem. Wiedziałem!
Ooh, it looks like you found an Easter egg.
Nie gadaj.
I don't know about you, but
Mam.
Mamy 13 tysięcy jajków?
I kind of fancy playing D2. Rest in peace, old D2.
Mamy.
Ło!
Mamy to.
This memory was dedicated to you.
Już za famous.
Happy Easter from the Gregster 101, who is looking forward to D2. Are you looking forward to D2?
Oh yeah. Oh yeah, mam to. No to jest dobrze, ci powiem. Jest dobrze, czyli tutaj też była modyfikacja, bo dało się wejść na górę.
No to nieźle.
Co?
Jak stoimy z czasem?
Te drzwi. No jest 20 minut i 30 sekund w tym momencie.
Okej.
Kurde no, wszystkiego chyba się nie da rady chyba wszystkiego znaleźć, bo byłoby ciężko.
Ale i tak nieźle ci powiem. To jak nagrywaliśmy do mnie, to nam to ciężej szło.
Kurde, to na respie? Ja pierdzielę, na tym respie tam dalej musi coś być, bo tutaj w tym miejscu znalazłem już, więc tu raczej już więcej nie będzie, tak stawiam.
Tu wszystkie żeśmy sprawdzili te, nie?
Dziwne jest to, że nie było żadnego jajka jakby pod stolikami.
No, też się nad tym zastanawiałem właśnie, że pod stolikami, że to jest takie miejsce, gdzie aż się prosi, żeby było jakieś jajko.
No. Aż się prosi. A często w RPG-ach tak jest, nie? Na przykład, że tu na bank coś będzie. To jest idealne miejsce właśnie na jakiś secret stash. I nie ma nic. Czujesz taki zawód.
Kurczę blade. Te kamienie. W krzakach. Bo w krzakach też czasami chował te jajka, nie? Na tym, na Militi wcześniej.
Trochę tak.
Kurde, że w tym kiblu nie ma żadnego, no w kiblu nie jest schowane jajko zostało żadne, to aż jestem zdziwiony, ci powiem.
No. Wiesz co, to w takim razie jak nie ma w środku, to może być na...
To było to. Kurde blade.
Nie widzę nawet, jest tak ciemno.
No. Kurde, czy tutaj naprawdę jest dziura normalnie na tej mapie?
A tutaj w tym bojlerze to miałeś jajko, Izako?
Tak, miałem właśnie ten barierze, no.
Dobra. O, idziesz w heavy armor. Będziesz miał penalty do agility.
Oj tak. Kurde, czy tutaj na pewno nie ma jajka na górze?
<laughs> Powinien... Wyobrażam sobie taką, wiesz, taką piosenkę heavy metalową. Penalty to agility. <laughs> To byłoby dobre. Penalty to agility, penalty to agility.
Kurde, no, wnerwi mnie to, bo nie mogę znaleźć jajka.
Penalty to agility.
Kurde, może tam w postaci B jeszcze coś będzie. Psia jucha.
Heavy armor is so freaky. But remember about penalty of the agility. <laughs> Jak ja sobie coś bzduram. <laughs> Jak są na przykład baterie słoneczne, nie? Same się ładują i tam potem działają i automatycznie coś zasilają, nie?
Mhm.
Ja czasem jak sobie coś w tym głupiej głowie ubzduram i sam się z tego śmieję, to sam siebie rozbawiam, wiesz.
No to tak, to całe rojo, nie?
To jest tam moja żona zawsze jest taka zażenowana, ale potem ją to też śmieszy, nie?
Mhm.
Penalty to agility. Heavy armor is freaky.
Rojo, skup się, bo trzeba jajko znaleźć. Ty tak się nie starasz, bo to wiesz, bo to do mnie odcinek, to ja rozumiem. Ale jeszcze mamy chwilę. Jeszcze mamy minutę.
Czekaj, bo mam <laughs> problem z movement speed, ale ten odcinek i tak będzie hit.
O kurde, minuta, no. <coughs> Ojejku!
Mam penalty to agility.
Kurde, mam uczulenie na przegrywanie.
Heavy armor so freaky.
Dobra, nie, ja chyba się poddaję, Royson, nie. Chyba się poddaję. Aż muszę zobaczyć, kurczę.
To jest tak, jakby mój organizm na zawołanie wytwarzał narkotyk, który jest z automatu wprowadzany do żył. <laughs> Wiesz, o co chodzi.
O kurde, to w ogóle jeszcze chyba nikt tej mapy nawet nie nagrał, stary. Nawet nie mam jak sprawdzić w ogóle, gdzie są pozostałe jajka, żeby chociaż pokazać na odcinku, gdzie one są.
No to dobrze. Czujesz te viewsy? Czujesz te viewsy, Izako? Wiesz, ile osób będzie się wzorować?
No nieźle.
No to musisz teraz dać normalny tytuł, żeby ludzie mieli jak wyszukać materiał.
Nie, to nie ma tego ewidentnie. Kurde. No nie, no po prostu nie. Nie wiem, no gdzieś mi się wydaje, że po prostu ominęliśmy właśnie jakąś fajną miejscówkę po prostu. Jakąś przygotowaną miejscówkę, no ale to być może widzowie nam napiszą w komentarzach właśnie, gdzie były ostatnie jajka, to będziemy wdzięczni, jeżeli ktoś znajdzie. To napiszcie nam w komentarzach w sumie, gdzie były ostatnie jajka.
I damy wam serduszko. O!
Damy wam serduszko, tak jak ktoś nam napisze, gdzie było jajko, to damy wam serduszko.
O! Tak. Znaczy ja nie mogę dawać serduszek twoim widzom, tylko swoim.
Bo mamy tych jajek... A, no to tak, ale to ja dam serduszko.
To możecie napisać też w moim materiale.
Royson skomentuje.
Ja skomentuję.
Tak, dokładnie. Ja wam pokażę jeszcze raz, słuchajcie, wszystkie miejscówki, które udało nam się dorwać, znaleźć.
Zaniecie.
Zabrakło nam dwóch jajek niestety.
Ale mogę szybko nie odpisać wam na komentarz, bo mam <laughs> penalty to agility.
No, także musicie poczekać na komentarz 2-3 dni przez jego penalty, a ja dziękuję wam serdecznie. Słuchajcie, Rojo musi się napić herbaty i trochę ochłonąć, bo za chwilę nagrywamy kolejny odcinek do niego, który będzie jutro.
Wody!
Będzie misja CS-owa, więc zapraszam jak coś, a tymczasem ja się żegnam.
Dokładnie tak. Warsztatu Wasia. Wasiu.
Dokładnie.
Nową mapkę zrobił i ją ogrywamy dla was jutro. Polski autor.
Trochę czekaliśmy na tą nową mapkę, ale być może miał penalty to agility i dlatego też się trochę spóźnił.
Miał penalty to agility.
Ale lecę, trzymajcie się ciepło. Strzała, cześć i wesołych świąt jeszcze raz.
Tarcza najlepszego HS.